Dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy nasz oddział otrzymał sprzęt do takiej podstawowej opieki, do codziennego wykorzystania na, na oddziale noworodkowym. Takim podstawowym sprzętem to jest inkubator, to jest stanowisko do resuscytacji, urządzenie do nieinwazyjnego wspomagania oddychania. Pulsoksymetr to jest urządzenie, które mierzy czynność serca i, i, i utlenowanie krwi. Pompy infuzyjne, czyli urządzenia, za pomocą których podajemy precyzyjnie leki i płyny infuzyjne u dzieci. Od dwa tysiące drugiego roku nasz oddział wykonuje badania słuchu każdego noworodka. Te sprzęty, które tutaj widzimy, poza tym, które jest nowe, no to są sprzęty już blisko dwudziestoletnie. Te sprzęty niestety nie mają już części zamiennych, w związku z czym gdyby coś się z nimi stało, one są po prostu już do kasacji. Możliwości oczywiście budżetowe szpitala są ograniczone. Wsparcie, jakie zapewnia Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, jest nieodzowne. Te pieniądze, które przekazywane są, nie trafiają nie wiadomo gdzie, ale trafiają do leczenia pacjentów, no, w naszym szpitalu.